Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj będzie nietypowo, bo nie będzie to odcinek Zagrałem w, tylko chciałem e, opowiedzieć o ciekawej historii, a konkretnie o grze Trudvang Legends od wydawnictwa Cool Mini or Not. Jest to gra od Erika Langa e, i historia tej gry jest bardzo burzliwa, ze względu na to, że jest to e, najdłużej wyczekiwana przeze mnie gra w historii mo- moich, mojej przygody e, z grami planszowymi. Kickstarter tej, tej gry e, odbył się w dwa tysiące dziewiętnastym roku w wakacje, także minęły, minęły w zasadzie trzy pełne lata, od kiedy ta gra się ufundowała i została wysłana sama podstawowa wersja gry do wspierających. Jeżeli to byłoby mniejsze wydawnictwo, to być może to już by spowodowało, nie wiem, jakieś nieodwracalne niewysyłanie gier, zamknięcie wydawnictwa, cokolwiek innego. Na szczęście, ze względu na to, że to jest Cool Mini or Not, ta gra została dowieziona. Jeszcze nie wiem, czy jest dobra, ale sama ta historia jest naprawdę ciekawa, że wiecie, gra, która była fundowana jeszcze w ogóle przed pandemią, przed całym tym szaleństwem, nagle, nagle przychodzi do ludzi i autorzy zdecydowali, żeby wysłać na razie samą podstawkę, bez stretch goli, bez dodatków i później ewentualnie uzupełnić w tej drugiej fali wysyłkowej. No ale o czym jest ta gra? Bo już niektórzy mogli w ogóle zapomnieć. Jest to gra przygodowa, gdzie, która charakteryzuje się tym, że poza tym, że mamy jakby całe tutaj pudełeczko fajnych figurek, które pokażę wam na zdjęciach, ale mamy też tutaj e, taki troszkę system legacy, ale bez niszczenia gry, e, który skupia się na tym, że macie takie planszetki, które uzupełniacie historią opowiadaną w czasie gry, wkładacie karty w takie koszulki i dzięki temu macie z gry na grę jakąś tam kontynuację przygody. E, to samo się dzieje, co jest moim zdaniem bardzo ciekawe, e, na planszy. Na planszy, zobaczcie, pokażę wam pół planszy. Macie tutaj różne regiony e, świata tej gry i zobaczcie, że też tutaj są te miejsca na koszulki, więc w tych danych regionach, w zależności od naszych wyborów, historii, którą e, będziemy przeżywać, e, jakieś regiony będą na stałe zmienione, także będzie coś tam nowego się pojawiało na planszy, będzie coś znikało, coś się pojawiało. E, Standardowo, jak przy grach przygodowych, mamy jakąś tam planszetkę gracza, która jest przygotowana na to zarządzanie żetonami, workiem umiejętności, ze względu na to, że walkę i testy tutaj odbywają się przez ciągnięcie żetonów z worka, więc mamy też taki bagbuilding w tej grze, to też na pewno będzie ciekawe do, do, do sprawdzenia. No i to, co ja uwielbiam w grach planszowych, czyli grubaśna, wielka księga przygód. Zobaczcie, taka naprawdę długa. To mogło im pewnie zająć te, też tyle czasu, że tutaj mamy różnego rodzaju skrypty powiązane z historią i w zależności od tego, co będzie się działo w czasie rozgrywki, będziemy czytali inną historię. Także naprawdę e, gra zapowiada się e, przefajnie. Ja na pewno jak już e, troszkę ją ogram, to będę chciał wam o niej opowiedzieć na kanale, ze względu, no mówię, że, że można było po prostu zapomnieć o tym, że tego typu gra w ogóle powstaje, a może to być moim zdaniem jedna z najciekawszych planszówek tego roku. Zobaczymy, czy znajdzie się polski wydawca. Dla mnie to może być nieco ryzykowny projekt, ze Ze względu na to, zobaczcie, ile tych kart tutaj jest w tej grze. To są same karty historii, a jeszcze mamy drugie tyle kart różnego rodzaju bohaterów, wydarzeń, jakieś tam worki, księga skryptów. Wydaje mi się, że ta gra jako taka planszówka w sklepach mogłaby mieć ciężko właśnie ze względu na swoją dużą zawartość. No ale z drugiej strony, wiecie, no Albi w Polsce wydało Gloomhaven, więc dla Trudvang Legends wydaje mi się, że też jakaś tam e, szansa jest. Także dzisiaj tylko taki mały update, żeby wam pokazać, co przyszło, bo jest to moim zdaniem bardzo ciekawa planszówka, jak to mówię, opłaciłem i zakupiłem już dawno, dawno temu i dopiero po tych trzech pełnych latach ona pojawiła się w moim domu. Także do następnego, następny materiał to pewnie będzie jakaś topka, a później już wracamy normalnie do przykładowych rozgrywek, do, do moich opinii na temat gier. Także trzymajcie się, do następnego, hej!